Na etapie planowania projektu z unijnym dofinansowaniem z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego trzeba określić efekty, jakie chcemy osiągnąć. Inaczej trudno byłoby ocenić, czy nasze działania pozwoliły na realizację założonych celów. Jak się do tego zabrać? Zapoznajcie się z materiałem filmowym, który przygotowaliśmy w tym zakresie.
Na etapie tworzenia wniosku o dofinansowanie określane są wskaźniki oraz ich wartości docelowe. Wskaźniki muszą być zgodne z dokumentacją konkursową zamieszczaną na stronie internetowej instytucji ogłaszającej konkurs, to jest www.funduszedlamazowsza.eu. Dokumentacja ta zamieszczana jest na stronie na miesiąc przed rozpoczęciem naboru. Następnie w toku realizacji projektu realizacja wskaźników monitorowana jest za pośrednictwem składanych wniosków o płatność. Za pośrednictwem SL2014 możecie przekazywać wnioski o płatność, korespondencję, monitoring uczestników, bazę personelu, harmonogram płatności oraz informacje o zamówieniach publicznych. Monitorowanie uczestników jest to funkcjonalność systemu umożliwiająca monitorowanie uczestników projektów realizowanych ze środków Unii Europejskiej. Gromadzone dane dotyczą osób fizycznych oraz instytucji objętych wsparciem. Co do zasady funkcjonalność ta wykorzystywana jest w projektach współfinansowanych ze środków efs. W przypadku projektów współfinansowanych ze środków efrr funkcjonalność ta wykorzystywana jest tylko i wyłącznie w sytuacji zawarcia stosownych zapisów w umowie. Na podstawie stopnia realizacji założonych wartości wskaźników oceniana jest m.in. kwalifikowalność wydatków. Na etapie przygotowania dokumentacji konkursowej określane są wskaźniki, które mogą być wykorzystane w ramach konkretnego naboru. Niezrealizowanie wskaźników bądź też ich realizacja w niewielkim stopniu może skutkować nałożeniem na beneficjenta reguły proporcjonalności. W skrajnych przypadkach może być zastosowane rozwiązanie umowy. Postęp rzeczowy jest jednocześnie raportowany z postępem finansowym, ponieważ obie te części są częścią jednego wniosku o płatność. Wskaźniki produktu i rezultatu możemy dodatkowo podzielić na wskaźniki kluczowe, wskaźniki specyficzne dla programu i specyficzne dla projektu. Często popełnianym błędem jest brak spójności pomiędzy modułem monitoring uczestników a sekcją wskaźniki we wniosku o płatność. Do tej weryfikacji możecie użyć udostępnionej przez Ministerstwo Rozwoju aplikacji ADU-FS, którą otrzymacie bezpośrednio od opiekuna projektu.
Wskaźniki, które wykazuje beneficjent we wniosku o dofinansowanie, są określone w regulaminie konkursu oraz może zawrzeć także swoje własne. W drugim etapie wskaźniki są narzucone przez system SL i ich wykazywanie jest obligatoryjne. Beneficjent, wypełniając wniosek o płatność, jednocześnie wypełnia także postęp rzeczowy na podstawie bazy uczestników. Dzięki temu beneficjent wie, jacy uczestnicy do danych wskaźników się zaliczają. W przypadku błędów stwierdzonych w postępie rzeczowym lub finansowym we wniosku o płatność, opiekun projektu kieruje wniosek o płatność do beneficjenta celem korekty.
Najczęstszymi błędami w kwestiach raportowania przez beneficjenta są źle wykazane kwoty we wniosku o płatność oraz źle wykazani uczestnicy we wskaźnikach. Cały wniosek o płatność jest przygotowywany przez beneficjenta w systemie teleinformatycznym SL2014. W jednym wniosku o płatność beneficjent wykazuje jednocześnie postęp rzeczowy, jak i finansowy.
Regionalny Program Operacyjny posiada ściśle określone cele. Cele zostały wynegocjowane i zaakceptowane przez Komisję Europejską. Za cele postawione przed Regionalnym Programem Operacyjnym odpowiada instytucja zarządzająca, to ona określiła te cele i określiła cały katalog wskaźników, które te cele mierzą. Możemy wyróżnić dwa rodzaje wskaźników, które mierzą cele postawione przed Regionalnym Programem Operacyjnym. To są wskaźniki produktu i wskaźniki rezultatu. Wskaźnik produktu jest określony w każdym projekcie i jest związany ściśle z realizacją tego projektu i z postępem finansowym w tym projekcie. Wskaźnik produktu musi być osiągnięty najpóźniej do rozliczenia ostatniego końcowego wniosku o płatność. Wskaźnik rezultatu jest również związany ściśle z realizacją projektu, natomiast na jego osiągnięcie wpływ mają także czynniki zewnętrzne niezwiązane z realizacją projektu. Wskaźnik rezultatu, inaczej niż wskaźnik produktu, może być osiągnięty po zakończeniu realizacji projektu, jednak nie później niż 12 miesięcy po zakończeniu realizacji projektu. W obecnej perspektywie pomocą w monitorowaniu postępu rzeczowego i finansowego realizowanych projektów jest system informatyczny SL2014. Jest to znaczne uproszczenie dla wszystkich beneficjentów oraz dla wszystkich instytucji, które odpowiadają za programy operacyjne w ramach funduszy unijnych. W ramach systemu informatycznego SL2014 beneficjentom przygotowano kilka modułów, które w znaczny sposób ułatwiają realizację projektów, wdrażanie tych projektów oraz monitorowanie postępu rzeczowo-finansowego. W systemie SL2014 dla beneficjentów przygotowano moduł służący rozliczaniu wniosków o płatność. Beneficjent za pomocą tego modułu może złożyć wszystkie rodzaje wniosków o płatność, które przygotowane są w ramach funduszy unijnych. Może złożyć wniosek o zaliczkę, może złożyć wniosek rozliczający tą zaliczkę, może złożyć również wniosek sprawozdawczy, który nie rozlicza żadnych wydatków, natomiast sprawozdaje postęp rzeczowy we wdrażanym projekcie. Na koniec realizacji projektu przez system SL2014 składane są wnioski o płatność końcowe.
Typologia wskaźników oparta jest o obowiązujące akty prawne i dokumenty, a cele szczegółowe przypisują nam wskaźniki do danego rodzaju przedsięwzięcia, jakie chcemy realizować. Wskaźniki to podstawowe narzędzie do monitorowania postępów w realizacji zamierzonych działań i rezultatów, nie tylko na poziomie pojedynczego projektu, ale całego programu operacyjnego. Wskaźniki dotyczą oczywiście produktu, czyli zamierzonych działań, jak i rezultatów obrazujących zamierzone zmiany i efekty w projekcie. Zdefiniowane na etapie wniosku o dofinansowanie wskaźniki są częścią umowy o dofinansowanie i są sprawozdawane wraz ze zmieniającymi się wartościami na poziomie realizacji projektu we wnioskach o płatność. Raportowanie za pomocą systemu sprawozdawczości dotyczy również opisu napotkanych barier i opisu środków zaradczych podjętych w celu zrealizowania zamierzonych wskaźników. Ma to kluczowe znaczenie w przebiegu realizacji projektów, w procesie realizacji pokazuje to i daje nam wymiar tego, jak efektywnie i skutecznie realizowany jest projekt. W definiowaniu wskaźników na początkowym etapie jako wskaźnik realny i innowacyjny w obecnych czasach wraz z optymalizacją własnych zasobów prowadzi do sukcesu i realizacji zamierzonych celów. Pamiętajcie, że wskaźniki weryfikowane są również po zakończeniu realizacji projektu.
Jeśli chcesz uzyskać więcej informacji o procesie pozyskiwania środków z funduszy europejskich w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Mazowieckiego na lata 2014-2020, zobacz inne nasze wideoinformatory. Znajdziesz je na stronie internetowej funduszedlamazowsza.eu. Więcej informacji uzyskacie Państwo w naszych punktach informacyjnych w Warszawie, Płocku, Ciechanowie, Siedlcach, Ostrołęce i Radomiu. Nie zapomnijcie też o naszej stronie internetowej funduszedlamazowsza.eu.